Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna MexHD. Cóż, mam nadzieję, że zdążyłem na godzinę czternastą, jeżeli nie, to nic, najważniejsze, że odcinek i tak na kanale ostatecznie się pojawił. No i jeżeli chcecie jutro, żeby odcinek również był, to nie wiem, dobijmy tysiąc łapek w górę, zachęcam do subowania, czyli standardowo pod algorytmy YouTube'a, ale już nie przedłużając, zapraszam Was na dzisiejszy materiał. A dzisiejszy materiał jak zawsze zaczniemy od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy w drużynie roku między pomocnikami i napastnikami była kiedykolwiek karta, która miała zaledwie trzy na trzy lub mniej gwiazdek? I jedną z takich pod tym względem najgorszych yy, kart drużyny roku jest na pewno Xabi Alonso, który w FIFA trzynaście na swojej karcie drużyny roku miał zaledwie dwie gwiazdki sztuczek i cztery gwiazdki słabszej nogi, a dodatkowo zobaczcie to sześćdziesiąt dwa pace'a. Jezus Maria, jak ta karta wygląda. Wyobraźcie sobie na realia dzisiejszej FIFA. Przecież taki Alonso to byłby w ogóle... <laughs> Nie no, sześćdziesiąt dwa pace'a, siedemdziesiąt dwa, dziewięć strzałów, siedemdziesiąt sześć driblingu, osiemdziesiąt siedem defensywy. Jezus Maria, co to są w ogóle za statystyki jak na kartę dziewięćdziesiąt trzy? Masakra. Ta karta na realia dzisiejszej FIFA to <laughs> w ogóle nie miałaby racji bytu. No dobra, ale wróćmy do pytania. Jeżeli chodzi o trzy na trzy, to FIFA czternaście oraz FIFA trzynaście taką kartą, moi drodzy, jest Xavi. Jak widzicie, trzy gwiazdki sztuczek oraz trzy gwiazdki słabszej nogi sprawiają, że co prawda jest to drużyna roku, ale karta jest dość słaba. Jak zresztą możecie zobaczyć na statystyki też, siedemdziesiąt dwa pace'a, no dziewięćdziesiąt trzy driblingu, dziewięćdziesiąt siedem podań. To jako tako, no ale nie oszukujmy się, na realia dzisiejszej FIFA to również byłaby bardzo słaba karta. A to jest karta drużyny roku. No dobrze, chociaż już teraz te karty drużyny roku są na tyle zboostowane, że każda właściwie jest naprawdę na topowym poziomie, bo jak mówię, no gdyby na realia dzisiejszej gry Xavi albo Xabi Alonso wyszli, to to byłaby masakra. Czy to prawda, że w player picku osiemdziesiąt jeden plus można trafić trzech zawodników z tej samej narodowości i z tego samego klubu? I tak, rzeczywiście jest to prawda, taka sytuacja zdarzyła się Nikowi na jednym z jego streamów, a wówczas trafił w player picku osiemdziesiąt jeden plus trzech piłkarzy z tego samego klubu, z tej samej narodowości i prawie wyglądających tak samo, to <laughs> już też takie zabawne, ale oczywiście jest to Ruben Neves, Rui Patricio oraz João Moutinho z Wolverhampton. Oczywiście są również Portugalczykami, jeszcze zobaczcie, jak się śmiesznie ocena ułożyła, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt cztery. Wow, to myślę, że dość taka fajna ciekawostka, bo szansa na trafienie czegoś takiego myślę, że jest naprawdę bardzo mała. No i cóż, tak, jest to rzeczywiście prawda, można trafić trzech piłkarzy z tego samego klubu i z tej samej narodowości.
Czy to prawda, że sędzia może być skontuzjowany? No i to pytanie pewnie padło przez mój ostatni odcinek, gdzie właśnie mówiłem, czy podczas cieszynki można dostać kontuzję. Jeżeli ktoś nie widział, to możecie sobie teraz kliknąć i go obejrzeć po tym materiale. Ale jeżeli chodzi o to pytanie, czy sędzia może być kontuzjowany podczas meczu, to pewien youtuber właśnie postanowił w-, zrobić taki eksperyment w FIFA siedemnaście, bo obecnie w FIFA dwadzieścia jeden to mówię wam, że nie ma na to szansy, ale w FIFA siedemnaście również nie było na to szansy. Tutaj, jak widzicie, próbował sfaulować sędziego bocznego, ale nie przynosiło to żadnego skutku, ponieważ oni są jakby poza grą i w żaden sposób na takie rzeczy nie reagują. No sędzia główny, bo tak jak widzieliście w jednym z materiałów również wspominam o tym, że możemy nabić sędziego i wtedy piłka może wlecieć do bramki, czyli jakby sędzia strzelił gola, ale nie można w żaden sposób go sfaulować, bo we wcześniejszych fifach, jak mówię, dało się wejść w interakcję, czyli na przykład po wślizgu sędzia mógł się przewrócić, ale nie było na to absolutnie żadnej szansy, żeby był skontuzjowany, no bo to wiadomo, ta gra została napisana po prostu, żeby takiej, do takiej sytuacji nie mogło dojść, bo no wiadomo, w prawdziwej piłce w takiej sytuacji byłaby zmiana sędziego, no ale w fifie wiadomo, nie ma na to żadnej opcji, także jest to fałsz. Czy w historii FIFA była karta, którą można było sprzedać na Quicksellu i mieć więcej kasy niż sprzedając ją na rynku transferowym? I to jest, myślę, że jedno z najbardziej ciekawych pytań, jakie ostatnio widziałem i rzeczywiście jest to prawda. A taką kartą jest na przykład Oscar. Obecnie jego cena chodzi po około osiemdziesiąt cztery tysiące, osiemdziesiąt dwa i pół, ale były momenty, w których można było ją wziąć za siedemdziesiąt tysięcy końców na P S cztery. I tutaj jest właśnie fajna ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale karty Record Breaker mają tam różne quickselle, ale są o wiele większe niż innych kart specjalnych. I taki Oscar na przykład quicksell jego wynosi sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca końców. Czyli jeżeli wtedy Oscar był za siedemdziesiąt tysięcy na P S cztery, to tutaj szybką matematyką na stronie kalkulatora FIFA Tools możemy zobaczyć, że siedemdziesiąt tysięcy końców to wychodzi trzy i pół tysiąca końców podatku tak zwanego E A, czyli pięć procent. No tutaj można było dziesięć procent, siedem tysięcy, pięć procent, trzy i pół, ale już tak na kalkulatorze chciałem oficjalnie, co byście nie mówili, że Mex matematyk. E, I w takim bądź wypadku wychodzi siedemdziesiąt tysięcy końców minus trzy i pół, sześćdziesiąt sześć i pół tysiąca końców otrzymalibyśmy po właśnie takiej sprzedaży. A Quicksell wynosi sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca końców, czyli wychodzi na to, że w takiej sytuacji, jeżeli Oscar znowu byłby za siedemdziesiąt tysięcy końców, to wiele bardziej opłacałoby się po prostu go squicksellować za sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca niż sprzedawać za siedemdziesiąt tysięcy końców, wówczas podatek, y, tak zwany, y, na-, ten handlowy zabierze nam więcej końców i będziemy stratni około tam nie wiem dwóch tysięcy końców, ale to nie ma, nie gra roli, po prostu w takiej sytuacji lepiej takiego Oscara squicksellować, to też bardzo właśnie zabawne. I jeszcze z takich ciekawszych, na przykład złotego rzadkiego menadżera możemy sprzedać za dwieście końców, a Quicksell jego wynosi dwieście pięćdziesiąt końców, także to myślę, że też jedna z takich fajniejszych ciekawostek, ale ta z Oscarem naprawdę przypadła mi do gustu.
No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy istnieje jakaś złota zwykła karta, która jest lepsza od Optimusa? I nie wiem, czy pamiętacie, rok temu śmiałem się z tego, że istnieje Inform, który jest lepszy od samego Ronaldo Nazario w wersji Baby i wówczas była to rzeczywiście prawda, jak widzicie, totalne statystyki miał czterysta sześćdziesiąt siedem, a czterysta sześćdziesiąt sześć miał właśnie e, Orsic, na, znaczy Ronaldo oczywiście Nazario i w total in-game stats również były na, na właśnie korzyść Chorwata i to dość zabawna sytuacja, że właśnie taka sytuacja może mieć miejsce, no ale był to Inform, a czy jest to możliwe, żeby właśnie zwykła złota karta miała lepsze te statystyki od ikony Optimus Prime? No i to jest bardzo ciekawe i powiem wam, że jest to po części prawda. Taką kartą jest chociażby Fabian Schär, który ma lepsze statystyki in-game niż sam Carles Puyol w wersji Optimus, gdzie różnica overalla jest naprawdę niebagatelna, a te totalne statystyki na głównej karcie Puyol ma lepsze o zaledwie piętnaście, ale tutaj chciałem na, na po prostu powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz, którą na pewno jeszcze wielu z Was właśnie w komentarzach napisze. Oczywiście tutaj Schär wygrywa praktycznie przez to, że ma aż o dwadzieścia trzy więcej strzelania i jest to poniekąd prawda, ale po prostu zobaczcie, totalne statystyki w grze ma o osiem większe, a tymi tylko totalnymi statystyki, statystykami przegrywa, co nie zmienia to faktu, że i tak złota, zwykła, nawet nierzadka karta ma totalne in-game staty lepsze niż ikona Optimus Prime na tej samej pozycji. To po prostu jest coś niesamowitego dla mnie. Jak taka sytuacja może mieć miejsce? Nie wiem dlaczego Puyol, moim zdaniem te statystyki ma dość zaniżone, bo jednak trochę mógł mieć większego pace'a, dribbling również, te strzelanie myślę, że nie było na tak słabym poziomie, bo Puyol kilka bramek z główki w swojej karierze strzelił. No a na pewno jest kartą, a właściwie ikoną, czy też piłkarzem o wiele lepszym niż właśnie Szwajcar. No to ta, dość taka zabawna sytuacja, oczywiście, to takie trochę wzięte na wyrost, no ale i tak, jak mówię, kar- zwykła złota karta ma statystyki in-game lepsze od ikony Optimus i myślę, że tyle powinniśmy zostawić. I już nieważne jest to strzelanie, po prostu takie sytuacje nigdy nie powinny mieć miejsca, chociażby z szacunku do takich legend jak właśnie były kapitan F C Barcelony.